It doesn't even make sense.
Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym daily vlogu. Dziś trochę tak niewyjściowo zaczynam, ale przed chwileczką wstałam. W ogóle jak widzicie, u nas trochę małe zmiany i chyba od razu Wam je pokażę. Mimo tego, że przesunęliśmy nasze łóżko tutaj, gdzie stało łóżeczko Filipa. No dobra, ta sowa to tak średnio teraz pasuje, ale nikt tutaj nie wchodzi tak naprawdę. Oprócz nas oczywiście. A łóżeczko wylądowało tutaj, gdzie wcześniej stało nasze łóżko. I tak, takie małe zmiany, zobaczymy na jak długo. Ja teraz idę robić sobie śniadanie, bo jestem już naprawdę bardzo głodna. Dzisiaj ze śniadaniem mam łatwo, bo został mi twarożek z wczoraj. On jest taki czerwony, bo papryka puściła sok. No i co, dzisiaj po prostu zrobimy sobie kanapki. Pogoda zdecydowanie dzisiaj za oknem szaro-bura, ale chociaż na moim talerzu zrobiło się wiosennie. Zajadam, możecie życzyć mi smacznego. A co tu się dzieje? Trzecie dziecko w domu?
Mhm.
A jak to dziecko się nazywa?
Tulo.
No to!
Alanek, a tam Filipek.
<laughs> Okej. A to dziecko jak się nazywa? Wiktoria, jak to dziecko się nazywa tutaj?
Tato.
Tato! Już ogarnięta, Filipek ubrany, teraz czas na Wiktorię. Za chwilę naszykuję jej, w co ma się ubrać. Daniel zasnął w sypialni, ale w sumie nic dziwnego, wczoraj późno się położył spać, a dzisiaj, słuchajcie, o godzinie 5 wstał, żeby oglądać jakąś walkę. Mi by się nie chciało, aczkolwiek cieszę się, bo Filip postanowił, że wstanie dzisiaj o 6 i Daniel go przejął. I co? O, wiem co. Przyniosłam szminki, żeby pokazać Wam, co mam na ustach, bo często o to pytacie. Jeśli chodzi o moje usta, to ja zawsze mam na vlogach, to ogólnie zawsze mam to samo, jeśli już mam pomalowane. I są to dwa produkty. Pierwsze nakładam na usta konturówkę z Maybelline'u. Tutaj macie kolor. I na to pomadkę z Eveline Oh My Kiss. Zaraz Wam znajdę numer. I tutaj macie numerek 04. Jeszcze na to, to jest pozostałość mojego bukietu walentynkowego, a jutro już jest 8 marzec, Dzień Kobiet. Ja wciąż mam bukiet z walentynek. Szok, jak się trzymają i myślę, że jeszcze trochę postoją, bo prezentują się naprawdę super. Cześć! Jesteś już gotowa? Ale sobie dzisiaj stylizację wybrałaś. Dżinsy nałożyłaś? Wiktoria już też ubrana. Może później pójdziemy na spacer, jak Daniel wstanie. Chcesz iść dzisiaj na spacer?
Tak, teraz.
Teraz? Tylko kurczę, obawiam się, wiecie. Jest bardzo zimno. Fifi zasnął, a ja gotuję dla niego obiadek. Dzisiaj będzie miał pióre ziemniaczane z dynią.
Co ty tam robisz? Opiekujesz się swoją dzidzią?
Tak.
Tak, Wiktoria siedzi w łóżeczku u Filipa, zajmuje się lalką. A ja za chwilę zabieram się za robienie, uwaga, uwaga, jagodzianek. Mam ogromną ochotę. Ze spaceru nic nie wyjdzie, bo jest strasznie zimno i nie chce nam się nawet wychodzić. To właśnie postanowiłam, że zrobię jagodzianki. Co prawda świeżych jagód oczywiście nie mam, ale mam mrożone i myślę, że też wyjdzie to całkiem, całkiem smacznie. Wyglądają pysznie, co nie? To co? Zabieram się za robienie.
I get so caught up in the middle, thinking of drowning in those blue eyes. I'm losing sight 'cause I am falling. I'm so deep down, deep down. And it's not a lie that I die. I can't hide what this is. Yeah, I keep drowning in those blue eyes. And you can tell me all of your lies. I will put out all of the fire if it gets too dark. I'll be your light. Ooh, be your light. Ooh, I'll be your light.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Moje urodziny.
Super, wszystkiego najlepszego.
Dziękujemy, wszystko zjemy, a na obiad urośniemy.
Już jest dużo, dużo później, ja się dopiero do Was odzywam, ale ja przeciągam tego vloga do jutra, planuję nagrać vloga też w środę i w piątek jedziemy w ogóle do Ikei z Emilem i z Karolą i całkiem możliwe, że od razu nawet we vlogu pokażę Wam, co kupiłam, chyba że nazbiera się tego całkiem sporo, no to wiadomo, że nagram oddzielny jakiś haul. Jutro już jest poniedziałek, Wikusia idzie do przedszkola, a my może sobie tak z samego rana pójdziemy na jakiś spacer i zajdziemy na jakąś dobrą kawę. No zobaczymy. Odgłosy to Filip, który <laughs> bawi się swoją karuzelą. Chociaż w tym momencie to bawi się swoimi stopkami. Stópkami malutkimi. Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień. Dzisiaj po prostu od rana przecudowne słońce, aż chce się wstać z łóżka i działać coś.
I tak też stwierdziłam, że odprowadzę Wiktorię do przedszkola, a później pójdę na spacer, chociaż jest przeokropny mróz z tego co widzę i na samochodach, i na trawie jest biało, ale nie przeszkadza nam to, ubierzemy się po prostu cieplej i wyruszamy na spacerek, tak z samego rana, żeby się troszeczkę orzeźwić. Ja jeszcze jestem w piżamce, ale za chwilę się przebiorę. Dzieci też już mają naszykowane stroje. Filip nakłada dzisiaj dres, żeby było mu ciepło, tak jak mówiłam, bo jest mróz. A Wiktoria bardziej elegancko. Dzisiaj jest Dzień Kobiet i mają właśnie ubrać się bardziej odświętnie. I właśnie, moje kochane kobietki, chciałam Wam życzyć wszystkiego najlepszego, żebyście zawsze czuły się piękne, kochane i jesteście cudowne. Pamiętajcie o tym. Dzieciaki już ubrane. Filipek, jeszcze <laughs> brak mu skarpetek i Wikusia już w pełni gotowa na przedszkole, tak? Gdzie idziesz?
Do przedszkola.
Super! Kochani, ja już ze spacerku, może o tak, kochani, ja już ze spacerku wracam do domu. Powiem Wam, że jest tak strasznie zimno, że ręce to mi odpadają, a nie wzięłam rękawiczek, no ale to nic, już tak jak mówię, wracamy, już jesteśmy bardzo blisko. Weszłam jeszcze do sklepu, żeby kupić coś Wiktorii na Dzień Kobiet, ale nic nie mogłam znaleźć, więc pójdę później po prostu do galerii, coś jej kupię. Gdyby wszystko było ok, to oczywiście zabrałabym ją na jakąś pizzę albo wiecie, na jakiegoś gofra. No ale ze względu, że jest wszystko zamknięte, to niestety tego nie mogę zrobić. Fi sobie smacznie śpi. Ja go wniosę do domu, mam nadzieję, że się nie obudzi. To wstał. Filipek. Filipek. Halo. Ja mam wychodzić z Filipem jeszcze na spacer, ale zasnął mi i z racji tego, że przyjeżdżają moi rodzice, to chwilę z nim posiedzą. Ja podskoczę do galerii, kupię Wiktorii jakiś prezent i już ją odbiorę. Nie będę go, wiecie, teraz zbierała, jak on tak sobie smacznie śpi. Tak się zastanawiam, co tej Wiktorii kupić i powiem Wam szczerze, że nie mam pojęcia. Może coś uda mi się znaleźć fajnego, zobaczymy. Z Filipem idziemy myć buzię, zobacz, jaką ma brudną. Po jedzonku. Pięknie zjadł swój obiadek. Teraz robię Wiktorii pierogi i czekamy na Daniela. Może później zamówimy sobie pizzę.
Tak!
Dobra. Jesteśmy już na spacerze, wyszłyśmy. Tutaj, jak możecie zobaczyć, Filipek, tam daleko Wiktoria. No chodź!
Biegnie księżniczka, biegnie. Kto to tak szybko biega? Myślę, że Chyba mnie nie słyszycie. Myślę, że tak podspacerujemy może z pół godzinki. Akurat będzie Daniel, więc pomoże mi z Filipa wnieść na górę. I chyba będziemy zamawiać tą pizzę, bo już Wiktoria się dopomina pomimo tego, że zjadła obiad. A teraz zobaczyła plac zabaw i biegnie na plac zabaw, ale to chyba jeszcze zły pomysł.
If it gets too dark, oh, I'll be your light. Be your light. I'll be your light.
Szykuję się już, moi drodzy, wielkimi krokami do wiosny i w związku z tym potrzebowałam nowych butów i taki model sobie wybrałam. Wyglądają one tak. I szczerze Wam powiem, że sama bym się nie spodziewała, że wybiorę takie buty, ale na mojej stopie wyglądają one naprawdę super i nawet Daniel mówił, że świetne są, świetnie wyglądają i postanowiłam, że je wezmę. No, całkiem, całkiem lekkie, chociaż <laughs> wydają się dość obszerne. Naprawdę wyglądają fajnie na stopie. Tutaj macie nazwę tych butów, model tych butów. Takie buty, mówię, że one są ufowe, ale zmierzę i pokażę Wam, że one nie wyglądają na mojej stopie na takie wielkie. Tak to wygląda. No, myślę, że całkiem spoko, naprawdę. Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wczoraj się nie pożegnałam, ale jeszcze wieczorem pojechaliśmy do moich rodziców i wróciliśmy naprawdę późno, nie było kiedy. Zobaczcie, jaki wczoraj piękny bukiecik tulipanu dostałam. U nas na stole już zdecydowanie wiosna. Teraz wstaliśmy, Wiktoria trochę głodna, więc je taki mały serek przed przedszkolem, a ja idę się pomalować i troszeczkę ogarnąć. Gotowe, ja już jestem pomalowana tak na szybko, jak zawsze. I wiecie co, chyba będę kończyć tego vloga i zabieram się za nagrywanie foodbooka, o którym przed chwilą Wam mówiłam. Może ktoś <laughs> będzie zainteresowany takim filmikiem, no zobaczymy. Jeszcze raz dziękuję, że tu ze mną byliście i za oglądanie. Widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!